Czym jest tekstura i jak wpływa na sposób, w jaki jemy? Czym jest tekstura i jak wpływa na sposób, w jaki jemy? Tekstura to złożony proces sensoryczny, który wpływa na nasze postrzeganie jedzenia, w tym smaku, zapachu, a nawet temperatury. Technolodzy i szefowie kuchni coraz częściej biorą pod uwagę teksturę podczas projektowania produktów spożywczych, ponieważ może to znacząco wpłynąć na zadowolenie konsumentów. Ludzie lubią doświadczać różnych tekstur w jednym posiłku, ponieważ zapewnia to poczucie różnorodności. Waga tekstury w projektowaniu produktów spożywczych. Tekstura jest kluczowym elementem w projektowaniu i marketingu produktów spożywczych. Zapewnienie konsumentom nowych i interesujących doświadczeń może prowadzić do większej satysfakcji i lojalności klientów. Rynek produktów spożywczych o różnych teksturach jest wart miliony dolarów, co czyni go kluczowym czynnikiem w sukcesie nowych produktów spożywczych.
Docenienie tekstury w jedzeniu. Tekstura ma znaczący wpływ na smak i przyjemność jedzenia. Niemowlęta mają silne preferencje co do tekstury jogurtu, co sugeruje, że tekstura ma silniejszy wpływ niż smak lub kolor na preferencje dietetyczne. Preferencje teksturalne różnią się między kulturami, przy czym kultury zachodnie zwykle unikają śliskich i lepkich pokarmów, podczas gdy kultury azjatyckie często je akceptują. Strona z szczegółowo opisanym tematem, czym jest tekstura i jak wpływa na sposób, w jaki jemy.